Cześć kochani, z tej strony Madzia, zespół Piękni i Młodzi. No wyjątkowa chwila, ponieważ w imieniu całego zespołu chciałabym wam bardzo gorąco i serdecznie podziękować. A za co? Właśnie za tą przecudowną nagrodę, którą właśnie otrzymaliśmy z rąk Disco myślnik Polo Info. Za trzecie miejsce, utwór Jedno Słowo. To wszystko dzięki wam. Dziękujemy, że głosowaliście, że ogłaszaliście wszem i wobec, żeby inni również głosowali, bo to dzięki wam jest ta trzecia dla nas bardzo ważna pozycja. Mam nadzieję, że kolejne utwory również będą wam przypadać do gustu. No i jeszcze raz słodki buziak od nas. Wielkie dzięki, buziaczki.
Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe.
Przez labirynty pytań złych poprowadź własną drogą.
Poprowadź.
Przeczytać obraz myśli twych, usłyszeć jedno słowo.
I wszyscy w góry. Kocham z całego serca, kocham i nie chcę przestać, kocham. Wiesz doskonale, że kocham na życie całe.